Ster rowerowy to mało widoczny, ale bardzo ważny komponent każdego roweru. Dzięki łożyskom zamontowanym w miskach steru możesz z łatwością poruszać kierownicą, co umożliwia skręcanie przedniego koła. Ponieważ większość sterów rowerowych wymaga okresowego serwisowania, a czasami również wymiany lub upgrade'u, ważne jest, aby umieć rozpoznać, jaki typ steru jest zamontowany w Twoim rowerze. Dzięki temu będziesz łatwiej mógł znaleźć odpowiednią część zamienną. Stery rowerowe występują w dwóch głównych typach: klasyczne gwintowane i bezgwintowe A-Head. Stery gwintowane to klasyczny rodzaj sterów rowerowych posiadających nakrętkę kontrującą, która przykręca się do gwintowanej rury sterowej widelca. Służy ona do dociskania łożysk, tak aby zapewnić płynny ich ruch, jednocześnie eliminując luzy. Stery gwintowane są zazwyczaj używane razem z mostkiem wpuszczanym, który wsuwa się w rurę sterową i blokuje, dokręcając śrubą wspornika, która dociska stożek oporowy. Stery gwintowane występują w dwóch rozmiarach: 1 cal oraz 1,1/8 cala. Aby określić rozmiar Twojego steru, najpierw wyjmij wspornik kierownicy, usuń nakrętkę blokującą i używając suwmiarki zmierz zewnętrzną średnicę rury sterowej. Jeśli pomiar wynosi około 25,4 mm, to jest to ster jednocalowy. Jeśli pomiar wynosi około 28,6 mm, to jest to ster o rozmiarze 1,1/8 cala. Stery gwintowane zazwyczaj składają się z następujących części: bieżnia, łożyska wianek z kulkami, dolna miska steru, górna miska steru, górne łożyska wianek z kulkami, pierścień, podkładka nakrętki kontrującej, nakrętka kontrująca. Stery bezgwintowe A-Head są najczęściej spotykanym typem sterów w dzisiejszych rowerach. W przeciwieństwie do sterów gwintowanych nie wymagają one gwintów w rurze sterowej widelca. Zamiast nakrętki kontrującej do dociśnięcia łożysk używa się podkładek i mostka bezgwintowego, które montuje się na rurze sterowej widelca. W środku rury znajduje się gwiazdka, do której wkręca się śrubę z kapslem, co pozwala na dociskanie łożysk. Aby rozpoznać ster bezgwintowy, sprawdź górną część sterów. Jeśli nie ma nakrętki blokującej, oznacza to konfigurację bezgwintową. Stery bezgwintowe dzielą się na cztery kategorie: zewnętrzne, półzintegrowane, zintegrowane i typu tapered.
Stery zewnętrzne, podobnie jak stery gwintowane, są wciskane w rurę sterową ramy, a miski łożysk znajdują się na powierzchni główki ramy. Występują w dwóch powszechnych rozmiarach 1 cal i 1,1/8 cala. Aby zmierzyć ster zewnętrzny, najpierw usuń mostek. Użyj suwmiarki, aby zmierzyć zewnętrzną średnicę odsłoniętej rury sterowej. Jeśli pomiar wynosi około 25,4 mm, to rower posiada ster jednocalowy. Jeśli pomiar wynosi około 28,6 mm, to jest to ster o rozmiarze 1,1/8 cala. Dla sterów zewnętrznych z łożyskami wianek z kulkami części mogą obejmować bieżnię, dolną uszczelkę, dolne łożyska wianek z kulkami, dolną miskę steru, górną miskę steru, górne łożyska wianek z kulkami, górną bieżnię łożyska, pierścień kompresyjny i nakładkę. Dla sterów zewnętrznych z łożyskami tocznymi części mogą obejmować bieżnię, dolne łożysko toczne, dolną miskę steru, górną miskę steru, górne łożysko toczne, pierścień kompresyjny i nakładkę. Stery półzintegrowane zewnętrzne, zwane również Zero Stack, ZS, oferują smukły wygląd, ponieważ miski łożysk nie są widoczne z zewnątrz. Stery te, podobnie jak stery zewnętrzne, są wciskane w rurę sterową ramy, ale miski łożysk znajdują się bezpośrednio wewnątrz rury sterowej. Aby sprawdzić, czy Twój zestaw sterów jest półzintegrowany, spójrz na główkę ramy. Jeżeli widzisz wystające krawędzie na główce ramy, to oznacza to, że masz półzintegrowane stery. Stery półzintegrowane z łożyskami wianek z kulkami mogą zawierać bieżnię, uszczelkę dolną, dolne łożyska wianek z kulkami, dolną półzintegrowaną miskę steru, górną półzintegrowaną miskę steru, górne łożyska wianek z kulkami, górną uszczelkę, górną bieżnię łożyska i pierścień kompresyjny. Stery półzintegrowane z łożyskami tocznymi zazwyczaj składają się z bieżni, dolnego łożyska tocznego, dolnej półzintegrowanej miski steru, górnej półzintegrowanej miski steru, górnego łożyska tocznego, pierścienia kompresyjnego i górnej uszczelki. Stery zintegrowane oferują elegancki design poprzez wbudowanie toczonych łożysk bezpośrednio w rurę sterową ramy. Aby sprawdzić, czy posiadasz zintegrowany zestaw sterów, spójrz na główkę ramy. Jeżeli nie widzisz żadnych wystających krawędzi na główce ramy, to oznacza to, że masz zintegrowane stery. Aby zmierzyć łożyska steru zintegrowanego, sprawdź, czy na bocznej ściance łożyska znajduje się informacja o rozmiarze. Jeśli na bocznej ściance łożyska nie ma informacji lub są one pokryte rdzą, będziesz musiał dokonać następujących pomiarów. Aby zmierzyć średnicę wewnętrzną łożyska, użyj suwmiarki i umieść jej szczęki w najszerszym punkcie wewnątrz łożyska.
Aby zmierzyć średnicę zewnętrzną, umieść szczęki suwmiarki w najszerszych punktach na zewnątrz łożyska. Głębokość łożyska odnosi się do jego grubości. Zintegrowane łożyska sterów rowerowych zazwyczaj mają skośne krawędzie wewnątrz i na zewnątrz. Najczęściej spotykany kąt to 45 stopni, ale niektóre mogą mieć kąt 36 stopni. Łożyska toczne sterów mogą mieć różne kąty wewnątrz i na zewnątrz, na przykład 36 stopni na górze łożyska i 45 stopni na dole. Aby zmierzyć wewnętrzny kąt łożyska, możesz użyć kątownika lub czegoś o kącie 90 stopni. Umieść narożnik kątownika wewnątrz łożyska i sprawdź, czy ściany całkowicie dotykają wewnętrznych krawędzi. Jeżeli tak, to jest to kąt 45 stopni. Jeżeli nie dotykają w pełni, to jest to kąt 36 stopni. Aby zmierzyć kąt zewnętrzny, będziesz potrzebować narożnika o kącie 90 stopni. Następnie połóż oba łożyska tak, aby zewnętrzne kąty skosu stykały się ze sobą. Jeśli pasują do narożnika, to zewnętrzna ściana ma kąt 45 stopni. Stery typu tapered mają rurę sterową widelca, która ma większą średnicę na dole i stopniowo zwęża się ku górze. Taka konstrukcja zapewnia większą wytrzymałość i sztywność, szczególnie w dolnej części steru. Jeśli posiadasz ramę i widelec typu tapered, to do prawidłowego doboru sterów będziesz musiał znać wymiary obu łożysk. Stery mieszane składają się z komponentów z różnych systemów sterów na jednym rowerze. Na przykład półzintegrowana miska łożyska u góry i zewnętrzna miska łożyska na dole. Jeśli twoje stery nie poruszają się płynnie lub wydają skrzypiące dźwięki, być może nadszedł czas na ich serwis lub wymianę. Mój film, który znajdziesz tutaj, pomoże Ci łatwo wymienić stery i znaleźć kompatybilny zamiennik. Dzięki za oglądanie do samego końca i mam nadzieję, że informacje w tym filmie były dla Was pomocne. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie stery macie w swoich rowerach i które według Was są najlepszym rozwiązaniem i dlaczego. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje i polubienia i cieszę się, że dzielicie się moimi filmikami ze swoimi znajomymi. Udanej zabawy z Waszymi sterami i do zobaczenia już niedługo.